Jedenaste biegi wawrzynkowe przed nami. Po raz kolejny trasa tych biegów przebiegała będzie przez miasto, w związku z tym kierowcy muszą przygotować się na małe utrudnienia, prawda? Jak będzie ta organizacja ruchu właśnie w sobotę wyglądała?
Zgadza się, tak jak pan redaktor mówi, już w najbliższą sobotę od godziny trzynastej na Stadionie Leśnym na ulicy Gajowej będzie się działo, jak mogę tak powiedzieć. Będą biegi dziecięce, biegi rodzinne, no i jakby główny bieg naszego dnia, czyli bieg Olały Świętego Wawrzyńca, już po raz jedenasty, ale po raz drugi ulicami naszego miasta. Apeluję do mieszkańców i proszę o rozwagę i rozsądek. Będziemy mieli zamknięte w zasadzie trzy największe arterie drogowe w naszym mieście. Tablice z ogłoszeniami o zamknięciu drogi już będą w dniu dzisiejszym wisiały, więc każdy będzie miał wcześniej te informacje. Oczywiście na stronie, stronach Urzędu Miasta, na Facebooku również takie informacje będziemy, będziemy umieszczali w dniu dzisiejszym. Od godziny siedemnastej do dziewiętnastej utrudnienia będą na ulicy Warszawskiej, Konopnickiej, Alei Tysiąclecia i na ulicy Traugutta.
Mieszkańców ostrzegamy przed utrudnieniami, ale oczywiście zachęcamy ich również do tego, aby wyszli na ulicę i biegaczom kibicowali, prawda?
Jak najbardziej. Na tę chwilę zapisała się nam naprawdę duża liczba zawodników. Nie spodziewaliśmy się jako organizatorzy aż tak wielkiej liczby, bo już na tą chwilę zapisało się ponad dwieście dwadzieścia zawodników. Każdemu sportowcowi miło się biegnie, jeśli właśnie na trasie może po drodze napotkać na doping. A z tego co wiem, grupy kibiców będą wspierać swoich zawodników, ale również tych zawodników przyjezdnych, więc zachęcam wszystkich bardzo serdecznie do udziału. Od godziny siedemnastej piętnaście planujemy start w miejscowości Korwin, więc pierwsi zawodnicy myślę, że na uli-, uli-, ulicami naszego miasta powinni pobiec gdzieś o godzinie siedemnastej czterdzieści.
Zapisy internetowe już zamknięte, ale wszyscy, którzy chcieliby wziąć udział w biegu, mogą zapisać się również na miejscu, prawda? W sobotę.
Zgadza się. Zapisy internetowe, internetowe zamknęliśmy o północy. Zawodnicy chętni, bo mamy jeszcze takie pakiety startowe przygotowane w ilości ponad pięćdziesiąt sztuk, mogą się zapisać w dniu biegu. Od godziny trzynastej będą już czynne wszystkie biura zawodów, zarówno biegu głównego, jak i biegów dziecięcych i biegu rodzinnego. Zapraszam, kto jeszcze nie był zdecydowany, bądź urlop mu nie pasował, bądź nie wiedział, czy będzie na miejscu w Słupcy. Zapraszam, będzie, będziemy mieli jeszcze, mówię, te pakiety dla nich przygotowane. Fakt, że opłata już wynosi dziesięć złotych drożej i, i, wyno-, i dokładnie kosztuje pięćdziesiąt złotych.
W tym roku biegi wawrzynkowe nieco w innym terminie. Może powiedzmy w ogóle, skąd się wzięła ta zmieniona data tego biegu.
Staraliśmy się zawsze robić te biegi wawrzynkowe w pierwszą sobotę sierpnia. W związku z tym, że to jest trzeci sierpień, robimy to trzeciego, nie chcieliśmy robić dziesiątego z prostego powodu, w związku z zamknięciem ulic, problemy z dojazdem do muzeum, gdzie też będą się odbywały uroczystości wawrzynkowe, mieliby mieszkańcy nie tylko miasta, ale również przyjezdni, przyjezdni goście, dlatego przełożyliśmy to na trzeci właśnie sierpień i w żaden sposób nie koliduje to z dalszymi częściami uroczystości wawrzynkowych. Mam na myśli to, co się będzie działo przy muzeum oraz z wszelkimi koncertami, jakie tutaj dla Państwa przygotowaliśmy, między innymi Festiwal Orkiestr Dętych i Gwiazda Wieczoru, czyli zespół Varius Manx.